Czy wy, Joasiu, kiedyś pokażecie twarze waszych córek?
Może jak dorosną, myślę, że nie pokażemy naszych córek my, znaczy my nie będziemy chcieli tego robić. Robimy to świadomie, robimy to celowo od wielu, wielu lat. Bardzo często byliśmy szykanowani, to w ogóle ich nie pokazujcie, ale dlaczego? My mamy dzieci, to nie jest tak, że my nie chcemy pokazywać, że ich mamy. My po prostu robimy to dlatego, żeby miały w miarę fajne i normalne dzieciństwo. Kiedy oglądam jakiekolwiek publikacje moich koleżanek i kolegów i komentarze, wredne komentarze tych ludzi, którzy pod tym się podpisują, oceniając wygląd, tudzież, nie wiem, cokolwiek innego danego nastolatka, tudzież małego dziecka. Wydaje mi się, że nie jest to nikomu potrzebne z mojej rodziny i to jest jeden powód. Drugi powód jest taki, że wydaje mi się, że już teraz nasza nastoletnia córka sama mówi, że bardzo się cieszy, że tego nie robiliśmy, więc też bardzo się cieszę z tej decyzji, którą podjęliśmy wiele, wiele lat temu i jej się trzymamy. I mimo, że młodsza bardzo by się chciała <laughs> pokazać, to też nie pokazujemy jej, bo wydaje nam się, że tak jest po prostu lepiej.
A powiem Ci, że dzisiaj, nie wiem, czy widziałaś, swój chyba taki debiut na ściance zaliczył najmłodszy synek Marcina Hakiela i to wzbudziło bardzo dużo emocji, że tutaj jest.
Widzisz, po pierwsze to wzbudzenie emocji, a po drugie to jest coś innego, że pod tym wszystkim są komentarze i one nie zawsze są przychylne. I ja wolę po prostu ograniczać to, co ja mam w zawodzie, do czego się przyzwyczaiłam. Ciągle czytam, że jestem, nie wiem, za stara, niefajna, nie wiem, nie znam się na czymś tam i tak dalej, i tak dalej, ale nie muszą tego czytać moje dzieci. I wydaje mi się, że to nie jest domena Polaków, bo wszędzie wszyscy są krytykowani, ale mam wrażenie, że w Polsce jeszcze dalej nie mamy kultu sukcesu, czyli naprawdę nie wierzymy w to, że jak człowiek rodzi się i potem rodzi mu się dziecko, to bardzo często idzie w tym kierunku, nie dlatego, że mu mama czy tata coś ułatwia, ale po prostu tam jest jego serce. Ja uważam, że trzeba robić wszystko w życiu, żeby praca była naszą pasją. Prawda, Karolina? Sama o tym wiesz najlepiej. Dopóki nasza praca jest naszą pasją, to po prostu ją wykonujmy i wtedy niezależnie od tego, czy to jest syn, córka, mnie to kompletnie nie obchodzi. Mamy zupełnie inną sytuację z moim mężem. Ja jestem osobą wychowaną w bloku, w wieżowcu na parterze. Zawsze zarzucano nepotyzm mojemu mężowi, a właściwie mamie. I ja myślę, że... A z drugiej strony, jakie to ma znaczenie? On jest wybitny w tym, co robi, jest świetny w każdej roli, którą dostaje, więc czy to był zły wybór? Uważam, że to był jeden z najlepszych jego wyborów, bo to był absolutnie jego wybór. Natomiast on miał ciężej, bo w niektórych momentach Musiał pracować dużo, dużo, dużo bardziej na to, żeby udowadniać komuś, że jest coś wart.
No właśnie, bo tu podobna sytuacja chyba teraz spotkała Helenę Englert, która została, pewnie słyszałaś, zatrudniona tak, do sztuki wystawianej w Teatrze Narodowej i też wzbudziło to dużo emocji.
Właśnie nie wiem, czy to wzbudziło emocje wśród ludzi, czy to wzbudziło emocje w mediach.
Wśród ludzi również, bo zarzucali, że to jest, wiesz, po rodzinie i tak dalej.
Wydaje mi się, że nie. Po pierwsze, z tego co wiem, a wiem, Jan Englert był dyrektorem wiele, wiele lat Teatru Narodowego. Wiem, ponieważ też dane mi było zagrać w jego sztuce z Beatą Ścibakówną, która produkowała tę sztukę. Fantastyczny spektakl, już go nie gramy wiele lat, ale ja wtedy Beatę poznałam bardzo, bardzo dobrze. I ona przez wiele lat naprawdę grała bardzo różne rzeczy w Teatrze Narodowym i to nie były same główne role, więc wydaje mi się, że po takim długim okresie czasu taki pomysł, kiedy to jeszcze zadebiutowała i to całkiem niedawno Helena, którą ja pamiętam jako małą dziewczynkę w Teatrze Komedia, bardzo fantastycznej sztuce w moim teatrze, i to nie będzie jej debiut, to ja nie widzę tutaj żadnego problemu. Uważam, że to jest bardzo cudowne zwieńczenie jakby tej części jego kariery i wszystkie inne aspekty, które są z tym związane, są tak naprawdę, przepraszam za wyrażenie, tylko i wyłącznie gówno burzą. To znaczy mnie się wydaje, że powiedziało to parę osób, media to może rozdmuchały, natomiast nie widzę w tym żadnego większego problemu, bo Jan Englert, jak go poznałam, jest osobą niezwykle, ale to niezwykle szlachetną. To jest człowiek, który nigdy nie pozwoliłby sobie na to, żeby kogokolwiek zatrudniać wtedy, kiedy ta druga osoba nie dałaby rady udźwignąć tego materiału, jakim jest ta sztuka, którą będą grać. Więc wydaje mi się, że to jest jakby najważniejsze. To są dwie osoby, które są dokładnie na tym i właściwym miejscu. Zagrają to dokładnie w tym czasie, w którym powinny to zagrać. Mnie się wydaje, że to jest rewelacja i wróżę temu spektaklowi raczej karierę wielką i sukces i to, że się będzie po prostu ten spektakl oglądać, a nie to, że parę osób o tym napisało, bo wydaje mi się dalej, że to jest marginalny problem, czyli że nie wszyscy tak mówili. Tak mówiła część ludzi i z tego zrobił się jakiś taki skandalik, który dla mnie jest absolutnie nie do przyjęcia. Ja go nie przyjmuję. Mało tego, znając Jana Englerta, wiem, że to kompletnie nie jest taki człowiek, który ma cokolwiek wspólnego z nepotyzmem, wręcz przeciwnie, Beata to samo, jest fantastyczną aktorką, nie dość, że sama gra fantastyczne role, widziałam ją w wielu rolach wybitnych twórców i nie swojego męża w Teatrze Narodowym, to oprócz tego zaczęła produkować sztuki i gra świetne spektakle, świetne role, ma wybitnych aktorów obok siebie. Naprawdę Mnie się wydaje, że tutaj nie w tym tkwi problem. Jeszcze raz mówię, w Polsce kult sukcesu jest problemem generalnym. To znaczy, jeżeli ja usłyszałam po wielu latach funkcjonowania z moim mężem, że mąż załatwił mi karierę, a ja go nie znałam grając w M jak miłość, to ja już się niczemu nie dziwię, bo zawsze ktoś będzie gadał, że mu coś inny załatwił.